A więc w naszym zestawieniu mamy kolejnego Niemca, jest to Audi A trzy, a jego właścicielem jest Mateusz. Cześć Mateusz.
Cześć.
Powiedz, co my tutaj mamy?
No co, mamy Audi A trzy w kolorze szarym, ponoć bardzo nietypowy kolor. Obniżona, wiadomo, iRide, felga Rotiform, Las R, to jest dziewiętnastka. Z tyłu mamy dziesięć cali, z przodu jeszcze osiem i pół, będzie dziesięć w przyszłym sezonie, o ile felgi się nie zmienią.
Mhm.
Wiadomo, tam auto przeszło pakiet stylistyczny od S trzy, w środku fotele od S trzy osiem V, kierownica będzie dopiero.
Mhm. Mhm. Mhm.
I no, mamy wloty też yy, od nawiewów też z S trzy osiem V.
Mhm. Okej. A jakieś modyfikacje mechaniczne?
Z mechanicznych na razie jest tylko full przelot, yy, jest downpipe trzy cale, potem jest redukcja na dwa siedem pięć i końcówka jest dwa i pół.
Mhm.
Dwa razy, dwa, dwa razy po dwa i pół i z tego są nakładki Akropa.
Czyli y, robi dużo hałasu.
Do, do cichych nie należy.
Mhm. Y, Okej. Okay. Mówisz, że masz y, pakiet stylistyczny od S trzy, tak?
Tak.
Y, Okej, jakbyś mógł rozwinąć temat, y, jakie części dokładnie są zastosowane tam?
No to ze trójki, no to przedni, tylni zderzak, no i progi, które jeszcze nie są do końca założone.
Mhm.
Były kupione, e, że tak powiem, laminaty, ale nie podeszły, bo no po prostu są krzywe, muszą być oryginalne, także.
Mhm. Mhm. Felgi?
E, Rotiformy.
Mhm. Jaki model?
Srebrny, Las R,
Mhm. Czyli dosyć taki popularny model, ale jednak, no tak zwane studzienki, ale na, na twojej A trójce wygląda to e, dosyć zacnie.
tak zwane studzienki.
Prezentuje się te, twój samochód, także dosyć zacnie.
Myśl, myślę, że jest z gracją.
Jest e, z gracją, okej. E, powiedz, jakie masz plany jeszcze na przyszłość co do tego samochodu?
Na plany. Na pewno kierownica y, z Albo nowej S trzy, albo z A jeden.
Mhm.
Czytałem temat, jest dużo przerabiania oczywiście z tym, no bo tam wszystkie moduły, żeby to chodziło, wszystkie moduły muszą wlecieć. Jest to trochę kosztowne, ale wszystko jest do zrobienia, to wiadomo.
Mhm.
Dużo trzeba czytać, pytać się ludzi.
Mhm.
Co? Pewnie inna felga wleci, pakiet dokładek, niedługo będę robił też dyfuzor sam, custom. Ogółem w całym aucie wszystko co, wszystko co jest zrobione, to robiłem praktycznie sam, nie oddawałem po żadnych warsztatach.
Mhm.
Także myślę, że o aucie akurat wiem prawie wszystko, tak mi się wydaje.
Czyli robisz wszystko w samochodzie sam, tak?
Dokładnie, staram się jak najbardziej. No wiadomo, jak już z czymś nie dam rady, to, no to ewentualnie wtedy, ale staram się samemu.
Mhm. Okej, a jakieś modyfikacje mechaniczne na przyszłość? Jakieś plany masz już tutaj w głowie, na przykład zmiana motoru albo coś w tym stylu?
Szczerze mówiąc, yy, zmiany motoru nie planuję, chciałbym to tylko podkręcić. Wiadomo, tam chip tuning, większe wtryski, turbo jakieś inne, centralny intercooler.
Mhm.
No, no jest centralny intercooler, ale nie zasłonięty przez chłodnicę. Albo jest plan y, od R S trójki, bo jest grubszy od oryginalnego. No i umiejscowić go z przodu, myślę, że będzie dobrze.
Okej, a jaki motor napędza twój samochód?
No, jest to dwa, dwa litry diesel, sto czterdzieści na Common Railu.
Mhm. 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 Okej.
No, powiem, jako daily daje radę, bo auto jest typowym daily, nie?
Mhm.
Jeszcze warto dodać, myślę.
Mhm. Czyli użytkowane na co, na co dzień.
Dok- dokładnie. Jest głośno.
Powiedz nam jeszcze, zadajemy takie pytanie każdemu, każdej osobie, która bierze udział w na, naszym programie. Powiedz, czym czyścisz swój samochód?
Wiesz co, czym czyszczę? No na dobrą sprawę to środki to praktycznie na początek ogółem mycie polega na dwa wiadra, czyli w jednym mam wodę, w drugim szampon od A D B L-a. No i przelecę sobie, najpierw lecę całe auto aktywną pianą, potem spłuku, spłukuję to razem z brudem, następnie właśnie szampon z A D B L-a z gąbką i maczam w czystym wiadrze, nie? No i jak już myję, no to wiadomo, trzeba jakoś nabłyszczyć karoserię, no to nie wiem, smalec wlatuje, smalec myślę dobrze nabłyszcza.
No, jak widzicie na filmiku, smalec daje, yy, daje radę, widać, że się samochód błyszczy, lśni, yy, i trzeba dobrze docierać.
Tylko trzeba dobrze docierać.
Jeżeli ktoś chce spróbować smalcem również swój samochód wypolerować, to odzywacie się tutaj do Mateusza i gra temat. Także Mateuszu, dziękuję Ci za rozmowę, a Was zapraszam do kolejnego odcinka serii Tuning Time.
Dzięki.